Siemaneczko, z tej strony Zohan. Chciałem wam tutaj tylko powiedzieć kilka rzeczy i pokazać cuboid Gildii Lava na dwudziestą edycję serwera M C H C, który startuje już właśnie, e, dnia dwudziestego drugiego o godzinie dziewiętnastej. <clears throat> Chciałem wam pokazać ten cuboid, ponieważ wczoraj dosyć długi czas staraliśmy się nad zbudowaniem jego, żeby on po prostu wyglądał ładnie i był funkcjonalny, a najbardziej taki obronny, szczerze mówiąc. Tutaj mamy bojki jeszcze troszeczkę niewypełnione do końca piaskiem. Oczywiście ten cuboid nie ma wszystkiego, nie ma stołniarek i tak dalej, ale to jest raczej będzie zrozumiałe z waszej strony. Więc tak, żółw jest by ja akurat, może to jest zdziwienie. <clears throat> Wydaje mi się, że ten żółw jest bardzo ładny, ogarnięty. Mm, dwuwarstwowy, co najważniejsze, tutaj skiper <clears throat> nalegał, żeby zrobić takie tunele, co no, no właściwie chyba było dobrym pomysłem. Mm, no, po wejściu do tunelu e, znajdujemy się w dosyć wąskiej przestrzeni tutaj naszego żółwia. E, nie jest ona jakaś taka duża ta przestrzeń, ale wydaje mi się, że będzie dosyć funkcjonalna, bo przecież nie będziemy tu jakichś wielkich zebrań robić w naszym żółwiu. E, zejdziemy na dół, <clears throat> bo tam dzieją się już najfajniejsze, najciekawsze rzeczy. Na dole mamy taką, nie wiem jak to nazwać, mm, przedpokój, coś w tym stylu. Tu mamy wajchę standardowo do zamknięcia, e, do dostępu. Jakieś tutaj skrzyneczki, oczywiście Ender Chest. Em, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Tutaj z tej strony i z tej mamy spady na dół. E, po kolei, może zejdę sobie tym spadem. No i zaczyna się tutaj niezły raj, naprawdę. Tutaj wszędzie litery mamy. L, A, V, A. Lawa, pięknie. Krzaczki by majaak bodajże. Mm. I co mamy? Ładną fontannę, dosyć. Nie no, jest ładna. E, przejdziemy do obsydianiarki, czyli miejsca Oli. Mm, dosyć wydaje mi się, że jest, e, funkcjonalna, no, na najwyższym poziomie. E, jest ładnie zrobiona, w ładny sposób. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie będzie rozlewać źle. Jest ładna. Mm, możemy przejść dalej. Są boczne pomieszczenia w rogach, są to schody na sam dół. Mamy standardowo jakieś ładne tutaj wiadereczka z lawą. Tak samo z drugiej strony bodajże jest, tam nic innego nie ma. E, tak, tak samo z drugiej strony i schodzimy na dół. Następny krzaczek. <clears throat> Schody bardzo ładne. Moje wyśmiali, więc skiper coś tam robił. Tylko nie wiem, czy ktoś się przerabiał, czy nie, nieważne. E, bardzo ładne schody na dół i schodzimy do najważniejszych pomieszczeń, czyli balkonu. Tu są jeszcze, tu będą pokoje oczywiście podzielone, jeszcze nie są przedstawione. Balkon, yy, bo jeszcze nie wiem dokładnie, jak się będzie schodziło tam na sam dół, a wydaje mi się, że z każdego pokoju po prostu będzie zejście na ten dół. Yy, no nieważne. I będziemy sobie schodzić. Tu tak samo też wyznaczone miejsce na pokoje. Tu nie wiem, co będzie, chyba z jednej strony to jest skończone, ile się mylę.
Z jakiejś, o, z tamtej jest skończone, z tych nie ma. E, I mamy tutaj główne nasze pomieszczenie, nasze pomieszczenie obrad, można tak to nazwać. No i na środku widzicie, znajduje się taki pochodnia, taka można to nazwać, krzaczki oczywiście, pokoje ładne, mm, tutaj lawa w podłodze, coś fajnego, naprawdę fajnie to wygląda. No, jest, jest ładne, jest ładne. E, górę nie wiem, zamku chyba nie planujemy, nie wiem, chyba że mnie nie doszły jakieś słuchy na temat tego zamku, ale wydaje mi się, że w planach on na razie, przynajmniej na razie nie jest. Tu chyba jakieś, o, tu jest. E, przynajmniej on w planach na razie nie jest, a jakieś pogmatwane to trochę. A nie, dobra, tutaj jest wejście. E, no, w planach on na razie nie jest. To pomieszczenie mi się podoba z tymi literkami, bardzo fajny pomysł. E, no i co tu jeszcze mogę powiedzieć? Sobie tutaj wlecimy do końca. O, właściwie to zróbmy kompasem. Mm. Wydaje mi się, że cuboid jest mega fajny. <clears throat> Pomimo, że tutaj z wierzchu nie wygląda jakoś świetnie, to w środku naprawdę dużo dosyć miejsca i bardzo przestronnie i fajnie wszystko zrobione. Więc co tu jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam na dwudziestą edycję M C H C. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ ta edycja jest w nas siła, nikt się nie poddaje. Mm, właściwie ja też nie mam zamiaru, do samego końca mam zamiar grać na tej edycji, bo już to wcześniej też troszeczkę wspominałem. Mam nadzieję, że inni streamerzy, może chociaż na takiego się za bardzo nie, nie uważam, gracze inni na serwera M C H C również nie będą się poddawać, będą grali do końca. Eee, no i co mogę wam powiedzieć? Gramy do końca, nie poddajemy się, no i widzimy się na M C H C. Pa, pa, trzymajcie się, cześć.